Mam zamiar spróbować bardzo różnych sycylijskich smaków. Na pewno chcę taką deskę z różnego rodzaju przystawkami.
Ale deski nie będziesz zjadać.
Deski nie będę zjadać, będę zjadać to, co jest na desce, a później zobaczymy.
Dobrze.
Ale tak straszę, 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 bo oczy by jadły. Zjem deskę i powiem, że jestem pełna. Wieczór się zaczyna, ludzie z pieskami wychodzą na ulicę. Dokładnie tak samo jak na Malcie. Tam będziemy jutro. Park archeologiczny. Zobacz. I to właśnie ma taki swój klimacik. Póki co spacerujemy sobie tutaj po Starym Mieście, bo to już jest właśnie, tak jak wspomniałam, ta pora, kiedy ludzie wychodzą na dwór, kiedy miasto zaczyna tętnić życiem. Zjedliśmy przed chwilą kolację. Co zjedliśmy? Zjedliśmy najpierw taki... Zamówiliśmy talerz z przystawkami tutejszymi, z takimi e, e, oliwki, rybki, mięsko, kiełbaska tutejsza, serki.
Oliwki, rybki, sery.
E, myśleliśmy, że to będzie jeden talerzyk, dali nam trzy.
Fajny taki duży miks.
Fajne, to było naprawdę przepyszne i powiem, że samym takim, samą taką przystawką ja się już najadłam. Michał stwierdził, że w sumie też całkiem, całkiem jest już, e, tak, to było bardzo syte i genialne, przepyszne.
No syto.
Później ja miałam tuńczyka z pistacjami.
Rewelacja.
Michał śpiewa tutaj peany na jego cześć, powiedział, że po prostu najlepszy tuńczyk, jakiego kiedykolwiek jadł. Dla mnie troszeczkę, dla mnie troszeczkę za krwisty, aczkolwiek nie mogę powiedzieć, był pyszny.
Idealny stopień wysmażenia.
E, tak z założenia, no ja bym musiała tak troszeczkę sobie jeszcze minutkę dłużej go podtrzymać na tej patelni, e, ale był genialny.
No ty lubisz wysmażone.
Rozpływał się w ustach. Ja lubię tak, bo, bo chodzi bardziej mi o wygląd i o tą wypływającą krew. No ale cóż, nie będę Sycylijczyka uczyć, jak smażyć tuńczyka. Był pyszny.
Sycylijczyka smaży tuńczyka?
Tak. E, był pyszny. E, ty miałeś co? Owce?
Owca.
Dla mnie owca była genialna.
Owca dobra, no. Bardzo fajne. Też dobrze wysmażona, mięciutka. Bardzo fajna. I cukinia zasmażana z pesto. Pierwszy raz coś takiego jadłem.
Ogólnie brzuszki pełne, e, humor dopisuje, więc idziemy na spacer Było pysznie, było fantastycznie i możemy z całą pewnością bar polecić.
Tak, tam na dole będzie w opisie nazwa. Gdzie to było?
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Nazwa, który, gdzie. Więc jeżeli będziecie tylko tutaj na tej wysepce Ortigia, to w Syrakuzach, to jak najbardziej polecamy. A teraz idziemy dalej zwiedzać miasto nocą. Sklepiki pootwierane, magnesów na lodówkę, pamiątek, pamiąteczek, mnóstwo. Musimy coś mamom kupić. Znaczy magnes na lodówkę. Mojej mamie już miejsca na lodówce brakuje, ale wciąż chcę i z radością jej kupię, tylko no jeszcze może nie na początku podróży. Może coś będzie ładniejszego, fajniejszego. Czyli zaczęliśmy nasze zwiedzanie od takiego miejsca dosyć turystycznego. Eee, chociaż nie, w sumie te grobowce, i, w których byliśmy wcześniej, to niekoniecznie tam było widać turystów, bardziej lokalsów, którzy tam przychodzili nad rzeczkę sobie popływać, czy piknik zrobić. No ale jesteśmy teraz w miejscu takim dosyć turystycznym. Zobaczymy nasz dalszy pobyt tutaj na Sycylii. To będą miejsca i mniej, i bardziej znane, mniej i bardziej oblężone turystycznie, mniej i bardziej naturalne. O, tutaj jaki lokalny bazarek się otworzył. To jest coś, co ja lubię, więc chętnie się przejdziemy, nie?
Chodź, kupię ci coś.
Co mi kupisz?
Nie wiem, to sobie wybierzesz.
Fajnie to wygląda tutaj, ale rozwiesili nad tym takie światełka, jakby to co najmniej jakiś odpust bożonarodzeniowy był. Fajne. To ja muszę zjeść.
Którego?
Tego tutaj z pistacjami są.
No to se kup. No dawaj.